Yo, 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 cześć siemanko widzowie. Pozdrowienia. Kochać Jeremi. Kocham cię, Jeremi, pozdrowisz. Pozdrawiam. Pozdrawiamy cię. Fajny ziomiks. Gdzie kupić moje menu? Nie da się. Niestety się nie da. Pozdrawiam cię, dziękuję za dotację. Karasie, pozdrów Bladiego. Pozdrawiam Bladiego i ciebie również, Karasie. I Stefan, dotacja dla mnie. I pozdrawiam cię i twoją całą ekipę. Ja ciebie również, Stefan, pozdrawiam. Dziękuję, hopy, za wsparcie. Zapraszam do oglądania. Gruba! Gruba na taksówce lata. O, parcie, jedzie weed. Tu chłopie jest miliard ludzi na tych pracach legalnych. Miliard. To...
No, gruba, gruba zamiast jakiejś mafii, w jakiejś policji, to na taksów.
No, na taksówce gruba, tego jeszcze nie widziałem.
Tak.
Zawsze gruba z Alfonsem. Byku! Potrzeba transport jakiś?
O! Nie.
Pytanko, mordo, a jest takie jeszcze jedno. Bo poszukuję pracownika, co by mi rozwoził, rozwoziłby mi masowo kokainę i heroinę.
Spokojnie, on tu zaraz, on tu zaraz tutaj zlecenie robi.
Jest szansa? Ty byś jeździł sobie, robił kursy i przy okazji sprzedawał lokalnym kokainkę i heroinę. Jest szansa? I cały zysk do ciebie, tylko po prostu chodzi, wiesz, żeby był rzut na miasto i żebym miał, wiesz, prestiż na mieście, reputację.
Reputacja.
Jest szansa, mordo?
Nie.
Czemu nie? Mogę, mordo, stąd pojeździć? Bo ja szukam akurat kolegi na podwózkę, na transport.
Ja pierdo...
Łapki.
O.
On nie, nie reaguje! Ja do niego celuję z klamy, on nie reaguje.
Aha.
Nie odjeżdża.
Kurwa.
I motelki.
Pozdro.
Pozdro.
O.
Enzo, łapiemy się.
Tu grają, tu grają mocne wariaty. Nic mu nie mogę wziąć, wszystko jest tych prac legalnych. Tu grają dobre wariaty, ja tu leję niekiedy. Pozdro, dziw, kur... <laughs> Oj Boże, Boże. Mocno tu grają ludzie. Patrz jak to jedzie. Kur... Hejże, zobacz. Co tu się dzieje, halo? Jakieś nielegalne biznesy? Przerzut narko... Co pan robi?
O kurwa, Jeremi, uciekajcie go.
A co ty odpierasz, kur...
Twój kolega nie przejeżdżał.
Ale to nie jest mój kolega, debilu, no i dobra. Dobra.
O kurwa, Jeremi, uciekajcie.
Dobra.
Dobra.
O ty kurwo.
Przejeżdżanie mnie równa się tapik.
Nie masz bana, nie masz bana.
O ty kurwo,
No,
O.
ładnie. Jedzenko sobie bierzesz ładnie.
ładnie.
Oj kolego, polecisz na wakacje.
Jeremi, uciekajcie. O kur...
Są sroczy powody bana?
Polecisz na wakacje, kolego.
Babopop plus dane do...
Oj.
Brak mikrofonu. Jeśli go kupisz, naprawisz, napisz tikieta.
Uwaga, bo na niego karciła wsiadło. Ty, ty, ty. Ciekawe, czy on wie, że ja w dół uciekłem.
Chyba nie.
W M G, brak chęci odgrywania R P.
Czyli kujta mogę walić, tak? Myślisz? Chyba na luzie.
Tak, tak.
Zawalna. I mam low H P, i mam mało ammo, i nie mogę jej trafić. Nie, to jest po prostu paranoja, kurde, co się dzieje. Aaaa! Mam cię.
Ty, no ale za co?
Wychwycony, skurwysynek. Przemy- Przemytnik, kurwa, marihuany i mefedronu.
Ale za co? Ale za co?
Z tej strony skorumpowany policjant Thomas Johnson. Zostałeś z... z...
Pewnie tak. To poproszę, poproszę odznakę, po, poproszę odznakę.
Zaraz idziemy na wyrok. Jestem skorumpowany, pojechał cię elo.
Mhm.
Mhm. Pan, po, po, poproszę odznakę.
Bo tu trzeba, chłopie, myśleć.
Jem z jakąś taksówką.
Jak się jeździ, ty, El Condono? Nie, nie swoim pasem.
Pierdolisz jak nie swoim, kurwa. Debilu.
Łapy. Biorę, biorę tego paczka.
To nie wiesz, że tutaj się odgrywa w Wielkiej Brytanii?
Ale tu jest, tu jest ruch odwrócony.
W sensie to jest narkotaksówka. Tak na bok zaczesany.
<laughs> Zwinięty w kokon. Oho, czy to jakaś mafia w sklepie? A, of course.
Auta. Jak stoją, kurwa.
Dobry.
Dobry, dobry.
<laughs> Dobry, dobry. Panowie, stoicie jak nie powiem kto.
To jest Bartek z Mopsikiem.
Jak to?
<laughs> Bartek! <laughs>
Ja pier...
Łapy!
Co za debil, no kurwa.
Bartek z mopsiki.
Hamburgera mi bierze, nie miał co jeść.
Głodny jestem, sorry.
Kurwa, no.
Kurwa.
Weź se garnitur.
Biorę ten twój, no. Patrz jak ja wyglądam. I kolczyk w uchu, jak mopsik.
To jest o.
Kurwa, nie mogę.
Tylko miał kolczyk Nike'a.
<laughs> Ja. Kolczyk Nike. Kurwa, mi się to przypomniał, co takie głupie ten Nike. Kurwa, dwa kolczyki Nike, nie, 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 to kurwa. Jak to wtedy jak to przypomnę, to kurwa leję. O kurwa. Aż cały czerwony się zrobiłem.
Kurwa.
Ile reportu na Dark Web?
Patrz, co się dzieje.
No hej.
No i.
Podeszł pod sklep, już mówią, no hej.
A ty w ogóle wiesz, co się wczoraj stało?
O kurwa, jaka gruba, ja pier...
Ja?
Nie, Natala.
Co się stało?
No zawinęli nas policjanci stamtąd w ogóle w port.
O, a papa jak się grubo ubrała, nie mogę, bo tu jebnę.
Eee.
Ja pier...
Oni odjechali i nas port zawinął, cześć?
Jakie szpile.
Ja jebie.
A ty jaka... Ja pier... Masz tego!
A ty pedry.
Ja pier...
Nie.
Co mam?
O Boże.
Bronie.
To jest ale ładna sukienka.
Mm, kurde, powiem ci, taką mam pukawę jak chcesz, ale w sobie.
Ale pani pachnie.
No.
Jak potrzebujesz.
O.
Bombicie wszystkich tutaj?
No to może być admin, ale...
No i tak ogólnie no.
Panowie, panowie.
Kolor skóry.
Albo i panie.
Nie.
Macie może boskie mocy, bo mi kolega utknął pod mapą.
Nie, panie.
Napisz takie coś.
A pani nie ma boskich mocy?
No niestety.
Jak chcesz, to musielibyśmy do apartu wskoczyć.
Takie coś napisz.
No to idealnie się składa.
Aha.
To dobrze się składa, że nie macie boskich mocy.
No to spoczko, bo ja to wszystko na GoPro nagrywam, idiota.
Mam to w chuj.
No to spoko, miłych wakacji, hej.
Dzięki, trzymaj się. Grubą biorę na gwałt.
Luty wszystkich.
Czekaj, ja biorę ten, o jeszcze na gwałt bierze coś.
A ty wiem. Tuś... <laughs> Tak na gwałt to już w ogóle, kurwa.
Dobra.
Gruba albo to wyje... albo nie wiem, albo, albo to jakiś jest jest. No patrz.
Nie słyszę cię, nie nie żyję.
To puścią.
A co mi to zmieni?
No, czekaj.
Może coś zmieni.
Nie, to jakiś dupny, jakiś dupny G Z jest, kurwa.
No to je ją z mapy.
A, masakra, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Słuchajcie, czy palcówkę se zrobiła i tak gada teraz.
Masakra! Właśnie przerwałem jej stosunek. Ona się miała ubrać fajnie.
I pójść na
Ona, ona se w R D M a dostaje.
Nie powiem co. Panowie, jedziemy stąd, kur... Biorę was.
Wypierdalaj, kurwa, szczochu jebany.
Bo co?
Ej, jak na Richu.
Nie no, spokojnie, ziomeczku, nie wiem, gdzie ty tam dojedziesz, za nami zabiorą, także.
Tama, kurwa, zrzucę.
No to miłych wakacji.
<laughs>
I C K.
I tak będziemy żyć. Ha.
O, chyba cię jebło. Tam jest taka wysokość, że masz ceka na miejscu.
Ta, p***e ty masz, kurwa, pod okiem na miejscu. Śmietniku.
Daj spokój, to życiowy, ży...
Na bachę was biorę, to był prank, kurwa. To był prank, na bachę was biorę.
posłuchaj, to jest życiowy leszcz, nie słyszysz, kurwa?
To był prank, na bachę was biorę. Nie, nie bulwersujcie się, panowie, spokojnie.
Ja jestem nieśmiertelny, kurwa.
Posłuchaj, to jest zwykły leszcz, no.
Ale ja was na bachę biorę, to jest prank, panowie. Z Akademii Cheetos. Tu jest baszka nowa, nie wiem, czy słyszeliście w tym miejscu.
W tym kamperze.
W tym kamperze siedzi bacha. Teraz się wami zajmę.
Tak sobie, koleżko, odpoczniesz.
A, duże frytki, wezmę sobie hamburgerka.
Dla grubej.
Sztyleci.
<laughs> To kurwa nieźle ty żarty.
Jeszcze za jedzenie, stary, jesteś jęty, chłopie.
Ja pierdolę. Ty kurwa jebany kuplungu pierdolony.
A, jedzenie!
Żeby ci nigdy kurwa nie drygnął już.
I teraz drugi leci. A, mo a, może mnie, bo mi nie dyga.
<laughs>
To jak ty kurwa masz między nogami, a nie kurwa, no tak jest.
Tobie leci. A tobie lecą smaczki w tym momencie, wiesz o tym? Orientujesz się? Teraz pani gruba. Pani szersza teraz leci. Ej, niezakuwalna jest, suka!
Kurwa, szerokie to jest twoje życie.
Co jest z nią, widzicie to?
Suka ma immunity.
No.
Chyba tak.
Aż tyle to tam mu nie mogłeś zabrać?
Kuplung.
Nie mogę. Patrzcie, duże frytki jako jedyne można tak jeść. <laughs> Czekaj. Teraz to ogarniemy.
Weź jego strój, będziesz jak jeszcze większy p*** wyglądał, nie?
<laughs>
<laughs>
Hmm.
A tych zero, no poczekaj. Uspokójmy sytuację.
Bierzesz skina i bierzesz tatuaże, nie?
Tak?
No widzisz?
<laughs> Nawet nie zauważyłem.
Białe ręce.
Można się rzucić po prostu. Temy do, do lutować muszę. Może wiesz, jakieś temy dużo ważą i może się nie mieści w eku. Sztylecik i reszta. I teraz mam puste.
Pierdolone cheetosy w dupę szmat.
<laughs> Dalej nie mogę wziąć tego sztyletu.
To topór. Sztylet miał ten, co jesteś ubrany w niego.
No wiem, ale no co z tego?
No.
Widzisz, no nie da się. Panowie, góra wchodzimy rządowej, to wyjaśnimy. Na razie. <laughs> Ej, jakiego głupie granie. Ale zajebiście, takich dwóch alfonsów i gruba bez... Ale widzisz to? Ich dwóch lutujesz. Co to kurwa za handel? Łapy.
Jak on wygląda?
Jaki handel?
Łapy!
<laughs>
<laughs> Jak on...
Włosy jak czyhacz, ubiór jak czyhacz w ogóle.
Miłych wakacji, miłych wakacji.
Jak on wygląda, kurwa mać? Jakie tacy tu grają ludzie? <laughs> Ja
Zielone włosy.
Miłych wakacji, szmato.
nie mogę. A to ty wstaje jakby nigdy nic. To był twój ziomek? Z tym, z tymi frytkami.
Może to tajniak.
Te...
Jeb.
To gruba. Co ty robisz, pi...
No.
Co, co ty pierdolisz, leszczu?
Miłych wakacji.
Przecież ty nie przejeżdżałaś, kurwa, pulpecie.
Miłych wakacji.
<laughs>
Topka nie można wziąć.
Dobra.
Ona tam oburzona za monitorem. Co? Pulpet? Nikt mnie tak kurwa nie nazwał.
Nigdy w życiu.
Pojebało go.
Przeszukuję. Yy, czekaj, hamburgery i grzyby muszę wyrzucić, muszę wyrzucić swoje, bo tu mam, widzisz, mam.
Grzybki.
Chciałaś mnie przejechać.
Jak na jakimś trailerze helikopter leci.
Nie było tak? <laughs> Nie było tak, pulpet? No chciałaś mnie przejechać, nie?
Co ja ci chciałam zrobić, człowieku, nie, nie widziałam na oczy.
Przecież wjebałaś się we mnie, cicho!
Toż nie widziałam cię!
<laughs> To jakiś kurwa milf.
<laughs>
Miłych wakacji.
Trzydziestoletni.
To jest tuż ci oczy zalało.
Dla tamtego ziomka, co leży, sztukę wydupcyłeś, tak o! Jeśli się prujesz.
Ja pierdolę! To jest, to jest kurwa ruda ninja z Twitcha.
Panyska!
To co ma kurwa Irokeza i na krosie popierdala. To to jest ta typiara. Ty ruda ninja. Jedziemy kurwa tamę. Ty pulpet, tama lecimy. <laughs> Kurwa nie mogę. Temu ziomko... O. <laughs>
<laughs>
Ała! Ja nie... O, i manik. Powód R D M, Luder P, Kireku.